Bo karabin ma.
O kurwa.
Co?
Nie.
Co?
Ile tu T N T kurwa jest?
Ile dostałeś
Stary kurwa, trzy sejfy.
Co ty pierdolisz?
Nie no, kurwa sejf i cały ten. Dobra, wy kurwa, to nie, nie wysadzaj tego, ja te T N T całe położę tu.
A skąd ty
No ona mi dała, no. Widzisz? Opłaca, opłaca się, opłaca się stary. O kurwa, o kur... Oni odpalili.
HOOL, zakładają klapki na rzepy. Ich gracze to są jebane cepy. Wielki młyn, ciągle na T S-ie. W tle matki krzyk się niesie. Same kastraty, po dwanaście lat.
S?
Wracajcie do przedszkola, bo tam wasz świat. Czekajcie chłopaki, mam zadanie z polskiego.
Wykurwiło cały kuboid?
Kurwa, zostałem zabity przez boskiego.
P G B S, P G B S nas nie przybili.
Niemiecki P V P ich liebe dich.
No to chyba ja to muszę zrobić za nich.
Eszkery! Gildia HOOL, zakładają klapki. Kiedy tam wbija, spierdalają do żabki. Gracze HOOL, na przerwach w przedszkolu. Lidera, matka ze mną w pornolu. Lizu, lizu, słyszę same piski. Chcę się z nimi klepać, ale poziom ich jest niski. Niemiecki P V P topkę podbija. Siedzimy na balkonie, on skręta zwija.
O.
Niemiecki lider, jak za czasów Hitlera. Gildia HOOL, wspólne oglądanie Stiflera. Gildia HOOL, największa w Europie. A większość z nich ciągle fosę kopie.
Mosta.
O kurwa.
Hol, zakładają klapki na rzepy. Ich gracze to są jebane cepy. Wielki młyn, ciągle na T S-ie.
No i chuj, na spawnie się widzimy.
W tle matki krzyk się niesie. Same kastraty, po dwanaście lat. Wracajcie do przedszkola, bo tam wasz świat. Czekajcie chłopaki, mam zadanie z polskiego.
Siemano, z tej strony lider gildii. E, chcę was zaprosić na rekrutację do gildii na serwer watermc, który startuje już w ten piątek o godzinie dziewiętnastej. Siedzimy aktualnie na TeamSpeaku. E, nazwę macie w opisie. Mamy spoko ekipę ogarniętą, jest beka w chuj. Pod koniec edycji, jak widać, cały kuboid rozjebany. I co, wbijajcie. I tyle. Jebać P G P S, elo.